Kipu. Śni mi się, że jestem kluczem sztorcowym. Coś znikąd ucieka, zewsząd się rozprasza. Pochwycone w locie zostawia ogon w dłoniach. Gryzę ten ogon, gram zębami na kostkach. Wypluwam ten ogon, on odrasta w płetwala. Śni mi się, że jestem kursorem. Śni mi się, że jestem kursorem. Rozumienie rozgryźć jak pesteczkę, połknąć jego jądro, nadtrawić, zwrócić. Jak kosteczkę zakopać i o niej zapomnieć. Ołowiany ciężarek odciąć od spławika. Śni mi się, że jestem słuchawką. Śni mi się, że jestem słuchawką. Meteoryty brane do ust i obracane do momentu, w którym wszystkie chropowatości wygładzone, zęby wybite, języki wytarte, starte na proch. Śni mi się, że jestem edytorem tekstu. Śni mi się, że jestem edytorem tekstu. Tykać rytmem mowy, bić metrum jak monetę, skręcić w bacik wszystkie sensy. Rozsznurować gorset, ściągnąć jak zbroję, wydłubać knebel spoza zwartych zębów. Śni mi się, że jestem słownikiem polsko-rosyjskim. Śni mi się, że jestem słownikiem polsko-rosyjskim. Patrzysz, jakbyś pytała, i cóż nam pozostało? Picie z pustych szklanek, markowanie ruchów, zapach schnącej farby, świeże, czyste ściany, zaciskanie palców na zimnych prętach łóżka. Śni mi się, że jestem raboszem. Śni mi się, że jestem raboszem. Ziarnisty obraz, na którym nic nie wzejdzie. Kropelka oderwana od łabędziego dzioba. Kapie pod skórę, rozlewa się w siniak. Pokrywa całe ciało, wylewa się poza. Śni mi się, że jestem kluczem sztorcowym.